Stajemy wobec pracy Jerzego Zyśki, Drogowskaz, artysty urodzonego w Lublinie, kształconego we Wrocławiu, działającego w Lublinie, który temat pracy odniósł do punktu na mapie poza Lublinem, bo z jednej strony ten drogowskaz jest hołdem wobec miejsca. Także artysta sytuuje nie małą miejscowość Olszanka wobec metropolii, jaką jest z punktu widzenia Olszanki Lublin, tylko Lublin sytuuje wobec Olszanki, wskazując równocześnie, gdzie ten tak ważny punkt na mapie się znajduje i jak daleko jest do niego.
Tam w Olszance stoi odpowiednik tego słupa, tego drogowskazu i stoi on na działce ukochanej cioci, prawda, artysty.
Przechodzimy do następnego punktu naszej wycieczki. Artur Klinow, urodzony w Mińsku, architekt z wykształcenia, ale z praktyki no, jeden z bardziej wszechstronnych artystów, których zdarza się spotkać, bo działa nie tylko w obszarze sztuk wizualnych, a więc twórca obiektów, environment, grafik, ale też i redaktor, i organizator życia artystycznego, szczególnie w tej strefie niezależnej, alternatywnej. W tym momencie przedstawia jedną z prac, które Odbiegają od tego, co ja znałem wcześniej, a zarazem, jeśli mówimy o przewrotności postępowania artysty, wykazują taką przewrotność. Mamy do czynienia z patosem łuku triumfalnego, zarazem wyrażonego w najbardziej siermiężnej, tandetnej, być może tandetnej z punktu widzenia wysokiej sztuki postaci. Ale ja poproszę Artura o przedstawienie tej pracy i jej idei.
Bardzo lubię ten materiał słomę, bo on ma takie podwójne życie, bo z jednej strony słoma, jak zaraz możecie widzieć, to jest złoto, złoto tego pięknego świata, tej cywilizacji. W dobrym świetle przy słońcu ona w ogóle no, wygląda jak naprawdę złoto. A z drugiej strony to jest materiał, który wyraża rozpad materii. To po prostu już destrukcja materii. Jakbyś i ten rozpad, i złoto tego świata, no ja myślę, widzę w tym jakiś bardzo dobry taki <clears throat> filozofski sens, taką antytezę filozofską. No i dlatego lubię ten materiał. Jest po prostu świetny, filozofski, ciepły, smacznie pachnie.
Dodam jeszcze, że ten obiekt staje się w tym momencie obiektem kluczowym dla tego napływu ludzi na pasaż właśnie krakowskiego przedmieścia. I wciąga po prostu, magnetyzuje, fotografują się przy nim. Także myślę, że to jest istotne takie równocześnie otwarcie tej osi, która gdzieś przenika przez bramę krakowską. Dotychczas właśnie taką jedyną bramę na tym szlaku. W tym momencie pracę Artura Klinała, Janusza Bałdygi, Krzysztofa Bednarskiego w jakiś sposób kontynuują tą ideę. Przechodzimy w tej chwili do pracy Janusza Bałdygi. I performance, i tym zajmuje się w szczególności nie tylko jako artysta, ale również i jako pedagog. Działa również działał jako animator, organizator ruchu performance. W tym przypadku można powiedzieć, że nawiązuje właśnie do podtekstu nazwy festiwalu Open City. Po raz pierwszy została użyta jeszcze jakaś taka forma informacji czy wyzwania, drzwi, schody, okna, nie tylko w odniesieniu do rytuałów codzienności po prostu, ale również i symboliki wejścia, przejścia, a zarazem możliwości ograniczenia, zamknięcia.
Drzwi, okna, czyli te elementy, które są takimi sygnaturami przejścia, otwarcia, zamknięcia. To jest w związku też z tytułem całego projektu. To jest dla mnie bardzo interesujące. Interesujący jest dla mnie także jakby spoza tego obszaru pojęć Rytuał graniczny. To jest pojęcie, które ja jakby przynoszę tutaj. Stąd te flagi z tamtej strony, które tworzą szpaler, zamknięty szpaler, prawda? One są elementami rytuału, które mają silną funkcję i konstrukcyjną, a jednocześnie funkcję zamknięcia. I ten motyw zamknięcia, otwarcia zamkniętego domu, otwartego, towarzyszy mi tutaj w całym tym ciągu. Także można powiedzieć, że chciałem jakby opisać pojęcie miasta otwartego, czy miejsca otwartego przez miejsce zamknięte, bo w gruncie rzeczy te dwa pojęcia, jak się zastanowimy, są bardzo blisko siebie. Także w pracach tych nie chciałbym jakby antagonizować pojęć otwarte, zamknięte, bo myślę, że one świetnie ze sobą jakby wspomagają się wzajemnie.
Urodzony w Krakowie, studiujący w Warszawie, mieszkający dziś i działający w Rzymie i w Warszawie.
Po drodze.
Po pierwsze rzeźbiarz, po drugie performer, po trzecie autor instalacji, działań w przestrzeni otwartej, posługujący się, co jest rzadkie wśród artystów, uwarunkowanych w jakimś sensie takim myśleniem pokonceptualnym, posługujący się znakomicie tradycyjnymi materiałami rzeźbiarskimi.
Od A do B chciałem, żeby ludzie nie szli sobie tak po prostej, tylko coś zepsuć im tej podróży, no, żeby się zakręcili. Bardzo dużo ludzi, tu zauważyłem, że ta praca już się wrosła. Bardzo dużo ludzi chętnie wchodzi i na moment
Do reala.
zapomina o tym, że ma torowisko.
Na moment zapomina o kierunku wybranym wcześniej.
Najbardziej dzieci mówię, najbardziej dzieci.
Aha.
A nazwałem to Brama Putra, bo to ładnie, ładnie smakuje, taka gdzieś wielka rzeka mająca początek w lodowatych Himalajach. Kolor jakby hinduistyczny i Lublina ten sam jakby Hindusi, ten ostry, pomarańczowy. Bardzo jest taka praca, w którą można po prostu wejść i się zakręcić.
Dziękujemy, idziemy dalej.
Czasami trzeba...
Przechodzimy przez następną bramę, która akurat nie jest wynikiem tego zamysłu.
Zapraszam wszystkich.
Tak. Bezsprzecznie, bezsprzecznie. Tak właśnie.
Pewnie, że tak. Mhm.
Andrzej Dłużniewski jest najstarszym z artystów tu prezentowanych i myślę, że jest to istotne, bo po prostu takie jest też jego doświadczenie. Jest to doświadczenie artysty wszechstronnie, jakby tu powiedzieć, widzialnego w polu różnych dyscyplin, malarstwa. Jest rzeźbiarzem przede wszystkim z wykształcenia. Jest jako artysta w sytuacji specyficznej, jest niewidomy. Artysta jest człowiekiem konfrontacji. Bardzo często jest człowiekiem twórczego konfliktu. Andrzej Dłużniewski bywa takim i w tej pracy nagle jest ogromnie zgodny, pogodzony z przestrzenią po prostu, pogodzony z jakimś obszarem swoich doświadczeń.
Właśnie tak, właśnie tak.
Ta praca nazywa się Tak Mikołaju. To również odnosi się w jakiś sposób do jego doświadczenia
Oczywiście. Słusznie, słusznie.
przestrzenią sztuki, z tym miastem czy z artystą, który w tym mieście odgrywał jakąś bardzo ważną rolę.
Czy mogę coś dopowiedzieć? Przed pierwszą edycją Open City, w zasadzie kiedy pomysł się zrodził, w tym miejscu dokładnie spotkałem Mikołaja Smoczyńskiego. I zgodził się być uczestnikiem Open City. Minęło ze 3 tygodnie, Mikołaj już nie żył. W tym miejscu to wyszło, to nie było zaplanowane.
Tak właśnie.
Tak się stało, tak.
No i w tym momencie już jakby po czasie dwóch bezkompromisowych artystów spotyka się w tej przestrzeni fonosfery, że tak powiem.
Najlepiej jak można, oczywiście.
Był to pierwszy artysta, który zgodził się uczestniczyć w festiwalu Open City, którego jeszcze nie było.
Aha. Teraz przejdziemy do wirydarza klasztoru Dominikanów i tam przedstawimy pracę Jarosława Kozakiewicza.
Mhm. Pewnie, że tak. Tak właśnie. Bezsprzecznie. Tak, tak. Tak, w zupełności.
Tytuł tej pracy to Vicissitudo, to jest taki termin, którym posługiwał się Giordano Bruno, najbardziej znany dominikanin w historii. Posługiwał się do tego, żeby mówić właściwie o nieskończoności, czy o potrzebie postępu, czy o tym, że właściwie nieskończoność zawiera się, można zawrzeć w spirali, a nie w kole i że jakby zachodzi zmiana, że rzeczy się zmieniają, że jedne rzeczy przechodzą w drugie i jakby wszystko jest w ciągłym ruchu. I właściwie o tym jest w sumie ta praca. W dosłownym tłumaczeniu Vicissitudo to jest kołowrót. I jakby o tym, jakby to jest taka moja, powiedziałbym, wolna interpretacja.
tego zjawiska, czy tego poglądu, które głosił Bruno. Ja to zbudowałem w taki sposób, który jakby jest pewną kontynuacją moich badań nad ruchem ciała. Znaczy zamykam otwory w ciele liniami prostymi, tworząc pewną taką prostą geometrię, rodzaj wielościanów albo płaszczyzn. Także to, na co Państwo patrzycie, to są cztery głowy, które się zmniejszają i układają się w spirale. Także ułożone są na planie spirali i właściwie się skręcają, tak jak tutaj widać to na tym rysunku. Ten wirydarz, jak go zobaczyłem 2 miesiące temu, to właściwie mnie urzekł swoją urodą i pomyślałem sobie, że ta jego taka bardzo, bardzo taka uporządkowana geometria potrzebuje czegoś w środku, co właściwie pokaże taką, jakby będzie referowało do organiczności, do tego, czym wirydarz właściwie w swoim jakby głównym założeniu był, tak? Czyli takim mikrorajem albo taką miniaturą raju, takiego raju utraconego. Właściwie dzisiaj się zmienił i to jest trochę też o tej zmianie właściwie i o tej otwartości, którą Dominikanie też w pewnym sensie reprezentują.
Podczas Unii Litewskiej.
Monumentalne, ale wobec tamtego czasu też przemian, że tak powiem, w przykładzie właśnie tak bez przerwy ciekawością do tego pokazując nadzwyczajną sprawność, ale zarazem wskazuje na
Jest.
Miałem przyjemność lat temu, dwadzieścia kilka, przedstawiać jego pracę, jedną z pierwszych prac, w których posługuje się właśnie elementem światła, takiej świetlówki, ale to jeszcze był obiekt galeryjny, taka łódź właśnie utkana ze świateł. Ta sprawność i umiejętność wydobycia wyrazu światła sprawiła, że zakłady Philipsa opatentowały specjalny typ świetlówki, że tak powiem, marki Filonik. I tylko ten artysta ją się posługuje. Mówiąc o tym zawężeniu pola jego aktywności z ostatnich 20 lat, mówi się, że albo zrobi coś na krzyż, albo zrobi ramkę, albo...
Ale właściwie można się tego spodziewać i tylko tło, tylko miejsce, w które wstawi swoje właśnie światła, zmienia właśnie, nadaje jakiś taki żywy charakter. A tu natomiast taki, jakby tu powiedzieć, pozór otwartego okna. I proszę po prostu, mamy rzeczywiście ten element otwartego okna. Nie obramowania, nie zakrzyżykowania. I teraz przejdziemy do pracy przy bramie Płockiej. Stajemy wobec kolejnej pracy Ewy Zarzyckiej, urodzonej w Lublinie, która ukończyła Liceum Sztuk Plastycznych w Lublinie, studiowała we Wrocławiu, naucza we Wrocławiu, żyje w Lublinie i w Kazimierzu Ewo Zarzycka.
Jest.
I przedstawiam Państwu jedną z pierwszych reprezentantek sztuki performance w praktyce mówionej i jedyną niemalże uprawiającą ten gatunek, tą praktykę tak długo i tak ciągle interesującą. Poproszę o kilka słów.
Myślę, że już co miałam do powiedzenia, to powiedziałam. Znaczy samo się mówi. Nie, tak zupełnie na ucho to powiem, że chciałam trochę pokonkurować z historią mówioną. Bo zawsze, zawsze mi się wydawało, że to jest niesprawiedliwe, że po prostu moje historie i moich kolegów i nauczycieli, którzy tam stoją, że nikt nas nie nagrywa. Tych naszych historii, kiedy chodziliśmy tutaj do liceum.
Kiedy wiele lat temu zostałam przyjęta do Liceum Plastycznego w Lublinie, dyrektorem szkoły była pani Halina Lipska. Natomiast wicedyrektorem szkoły była pani Wanda Taczanowska. Wychowawczynią mojej klasy była pani Małgorzata Załuska. Natomiast rzeźby uczył mnie pan Eugeniusz Baranowski.
Uznałem, że dyżurnym właśnie terminem, którym się będę posługiwał dzisiaj, jest przewrotność. To powiedziałbym, że Maciej Kurak jest głęboko przewrotny. Z tym, że dotychczas miałem do czynienia głównie z płaszczyznami.
Sposób upiększania czy piękna staje się elementem wiodącym, a funkcja gdzieś tam nieraz spada na tył, na rzecz mniej istotną. Gdzieś tam właśnie podejmuję jak gdyby w tej pracy próbę dialogu z tym problemem.
Dziękuję. To była praca ostatnia z przedstawianych w tej chwili, bo nie ostatnia w ogóle. Dziś o 21:00 przy PZU dotkniemy jakoś tej substancji miasta, która nas interesowała. Przestrzeń bazaru, przestrzeń swego rodzaju alternatywy.
Może ja to wykrzyczę. Dzisiaj o 21:00.
Ale to jest bardzo krótkotrwała instalacja.
Bardzo krótko instalacja.
Dotknięcie, jakby raczej sygnalizowanie zamysłu, niż możliwość spełnienia go do końca, bo wymagałby bardzo misternej pracy z ludźmi wrażliwymi w pewien sposób.
Nie.
Może chociaż do burdelu?
Ja to bym nawet poszedł dzisiaj, bo jestem w takim nastroju bardzo.
W sumie nie wiem, czy to dobrze, bo jestem zadowolony z tej, którą akurat mam. Ale z drugiej strony zawsze może być lepiej, prawda? Albo gorzej. Albo gorzej. Ale to ja może wyjdę z tej po prostu pozycji takiej
I pan tu tak czeka, wiesz? To co, siadamy, panie teraz?
No.
Ja pytam, kim, kim, a kim, a kim oni są? A kim, kim, a kim, kim oni są? I czego oni od nas chcą? Kim oni są? W moim mieście postawili znów nowy mur, zasłonili ludziom słońce.
Больше скучать.